Pa, pa, ram, pam, pam. Pa, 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 ram, pam, pam. Gdzie jest ten statek? No gdzie? Czy długo będę jeszcze go szukała? Nareszcie! Jeśli chodzi o papugi, to jestem nie do zastąpienia. Mogę latać godzinami bez chwili wytchnienia. Wiem wszystko, więc każdy zrozumie, że niemądry hunter złapać mnie nie umie. O! Wreszcie cię znalazłam!
Cicho, nie wrzeszcz tak, bo nas usłyszą.
Potrzebujemy cię, tylko ty możesz nam pomóc. Podły, okrutny i zły hunter znów zaczął porywać zwierzęta! Hunter ma swoich pomocników. Aby dotrzeć do niego, będziesz musiał najpierw zająć się nimi.
Nie widzisz, papugo, że i ja potrzebuję pomocy?
Hmm, niech pomyślę.
Hej, gdzie lecisz?
Aaaa! Udało się! Jestem wspaniała! Statek zaraz dopłynie. Aby iść do przodu, użyj przycisku w kierunku. Aby skoczyć, naciśnij przycisk akcji. Dukaty wskażą ci drogę. Do zobaczenia!
Hej, cześć, ja jestem Kuba, a to jest moja tuba. Przed wami Kangurek Kao, runda druga. E, rozpoczynamy moją pierwszą serię w ogóle na YouTubie. Rozpoczynamy jakże właśnie dynamiczną, albo właśnie wręcz przeciwnie. E, ja Kangurka Kao przechodziłem już nie raz, więc nie będę nawet e, czekał, nie będę zastanawiał się, jak co robić.
Tutaj, Kao, pomóż mi.
Zaraz go zaatakuję.
Znowu ta głupia papuga.
Co to dla mnie? Też mi osiłek.
Nigdy jej nie lubiłem.
Wpuść mnie, ty opasły gamoniu!
Zjeżdżaj, papugo! Gdzie lezie?
Ma kasę.
Ma kasę? Trzy tysiące dukatów albo spadaj!
trzy tysiące dukatów, albo spadaj.
Kao, nareszcie! Hunter szykuje właśnie kolejny transport zwierząt. Musisz go powstrzymać! Jedyna szansa na ratunek to dostać się na statek i uwolnić biedne zwierzaki. Potrzebujesz trzech tysięcy dukatów, aby przekupić bosmana, który wpuści cię do portu. Idź najpierw porozmawiaj z Bobrem. Zabierze cię do swego lasu, gdzie na pewno znajdziesz dukaty. Możesz się rozglądać, naciskając przycisk rozglądania się.
Rozglądania się.
Przyciski akcji rozglądania się, patrzcie, ta papuga odlatuje w siną dal, a nie może nas zabrać na statek do Huntera, żeby szybko przejść. Dobra, przycisk akcji. Nie ten przycisk, to jest akcja. Dobra.
Witaj, Kao, właśnie na ciebie czekałem.
Ale ma głos.
Cześć, Bobrze!
Psst, musimy być ostrożni, ktoś może nas obserwować. W naszym bobrowym lesie żyło się dostatnio i zgodnie.
Wcale to nie ma Bosmana.
Pewnego dnia zjawił się w nim ohydny hunter. Przekupił naszego chciwego szamana, który teraz jest po jego stronie. Wraz ze swymi pomocnikami zmuszają naszych braci do niewolniczej pracy. Mam nadzieję, że zdołasz nam pomóc, a las będzie znów szczęśliwą krainą.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy.
Dobrze zatem, czy chcesz wejść do lasu?
Oczywiście, że tak, nie ma na co czekać. I lecimy do lasu. Bobrowy Las. I na nic nie czekając, oczywiście próbujemy jak najszybciej to przejść. Czas to pieniądz, pieniądze są ważne, potrzeba ich aż trzech tysięcy. O!
Witaj, Kao. Mam dla ciebie pierwsze zadanie. Odszukaj mojego przyjaciela, który nauczy cię rzucać szyszkami.
Super! Gdzie mogę go znaleźć?
Rozejrzyj się za moją chatą. W dzbanach i skrzyniach poukrywane są dukaty. Naciśnij przycisk ataku, aby je rozbić. Naciskając przycisk ataku możesz również atakować wrogów.
No, widzisz, już będziemy się bić. E, tutaj spadł. E, no. Postaram się przejść tą grę może nie na sto procent, ale na ile dam radę. Nie będę się ten schylał po każdego dukata, po każdy diamencik. Kryształ. E, jeszcze sterowanie mi sprawia trochę trudności. W ogóle zacząłem sobie ogrywać tego kangurka Kao wczoraj.
Cześć, Kao! Podnieś szyszkę i rzuć nią, naciskając przycisk rzutu. Im dłużej przytrzymasz przycisk, tym dalej szyszka poleci.
Zacząłem sobie go ogrywać wczoraj i wpadł pomysł, żeby, żeby ograć go właśnie sobie na YouTubie. Nie wiem, wy rzucaliście kiedykolwiek szyszkami w kangurkach wschodzkich? Ja osobiście powiem, że nigdy mi się nie zdarzyło, ale chyba to nie musi, nie może być trudne.
Brawo! Potrafisz już rzucać szyszkami. Na drugim brzegu leży dzwoneczek. Zabierz go, aby w razie niepowodzenia rozpocząć przygodę od tego miejsca.
Mo- może nam nic się nie stanie. O, właśnie, od, w odróżnieniu od Kangurka Kao jeden, yy, w tym można robić takie double jumpy. Yy, co tu jeszcze? Ma też parę nowych ataków, nie tylko, ła, nie tylko skok, yy, atak w powietrzu i normalne te ciosy.
Witaj, Kao.
O, i moja ulubiona postać w tej grze.
Znalazłeś mnie.
Yy, nie wiem, coś świetli się teraz, ale...
Musisz się przedostać na drugi brzeg. Pamiętasz, jak nauczyłeś się rzucać szyszką? Użyj tej umiejętności teraz.
Nie, już zapomniałem.
Celuj w drzewo, które ścinają bobry. Musisz trafić w drzewo dwa razy.
Jak w ogóle te bobry to ścinają drzewo, jak tam ostrze piór takie praktycznie nie dotyka. Dobra, przyzwyczajenie do tego sterowania. W ogóle Kangurek Kao to jest gra mojego dzieciństwa. Nie łkajcie psz... osom. To są osy, pszczółki są fajne. Dobra. Tu jeszcze coś było, jak pamiętam. Tak. Teraz trzeba się otworzyć na nią.
Naciśnij zielony przycisk, wciskając przycisk akcji, a potem przycisk toczenia.
O.
Tę umiejętność możesz również wykorzystać do ataku. Zapamiętaj, że niektórych wrogów będziesz mógł pokonać tylko w ten sposób.
Dobrze wiedzieć. O. I taki atak na przykład dupą jest. Dobra, wskoczmy jeszcze sobie do beczki, zobaczmy te dukaty. Ach, ta waleczna muzyka. Dobra, lecimy. To jak dobrze pamiętam, będzie na nas czekał leśny dziadek. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. O, leci już. I, o. O. I położony. Dobra. Bomba skrzynia kartowa, Miejsc już nie ma na tym świecie. Wszystko trzeba sobie wywalczyć.
Aby chwycić się sieci, stań pod nią i naciśnij dwa razy przycisk akcji. Wykonasz podwójny skok, po którym chwycisz się sieci. Teraz wiesz, jak skakać dalej i wyżej.
No i, i super. Wszystko już wiemy. Używałem przycisków akcji, a to, yy, przycisku toczenia, yy, przycisku wypatrywania, gdzie jest yy, finał gry, przycisku, który sam przechodzi grę i tak dalej, i tak dalej. O, pszczoły. Dobra, załatwione. Tu znajdźka. Wróćmy sobie ekran. Lecimy dalej. Znajdźkę. Opcjonalne rzeczy. Pyk, dzwoneczek, save. I lecimy dalej. O kurde. Kasztany, kasztanowce. Jak te ludzie, co się robiło w przedszkolu. Ła, trochę ostrzejsze. Dobra, załatwione wszystkie. Jeszcze ulubioną bazy. Nic nie ma. I wy... O. O. Dobra, pierwsza śmierć. Będzie ich jeszcze sporo. Ła. Dobra. O. Jednak jest gwiazdka. Stawiamy życie. Woda jest zabójcza, pamiętać. Dzwoneczek, czy widziałem rzeczy, czy fajnie. E, jak dobrze pamiętam, klejnoty służą do odblokowania niektórych poziomów. A gwiazdki to chyba jak się ich zebrało jakąś konkretną ilość, to się otrzymywało dodatkowe umiejętności. To było w innych częściach. No a dukaty to łapówka.
Kao! Tutaj!
Pomocy. Dobra, z niewoli w niewolę, teraz będziesz biegał do końca swoich dni. Dobra. Dobra. Tu nic nie ma.
Kao! Tutaj! Pomocy! Dziękuję ci, Kao. Niedaleko stąd rośnie olbrzymia, zaczarowana roślina. Uważaj, kiedy zbliżysz się, roślina zaatakuje. Wciśnij przycisk toczenia, aby przetoczyć się pod nią. Jak będziesz blisko łodygi, zetnij ją swoim silnym ogonem. Przycisk akcji, a następnie przycisk ataku.
O kurde, dobra. Ale muchą łapka. Fajną tą muchę. Muchołapka z muchą. Dobra, nie tak. Kurde. Ścięta silnym ogonem potężnej, potężnego kangura. O, tak o. Tego unik tych unikamy. Tu zawsze lubiłem zejść na dół, żeby zobaczyć tu wszystko. Przeskoczyć to jest łatwo. Ale byłoby śmiesznie, jakbym przeskoczył, nie dał rady. To się drzewo wywalą. I robimy długą szyję. Kangurek żyrafa. Żyrafa Kao. Kakao. Opa. Opa. Jeszcze tam. Opa. W ogóle dziwny ten bobrowy las. Cały czas wszędzie są pułapki. I leśny dziadek. Opa. Mike Tyson. Wyobrażasz sobie kangurka Kao na takich właśnie walkach jakichś bokserskich?
Kao, miło cię widzieć.
Ciebie też bokser.
Ja też cieszę się, że cię widzę.
O, widzisz.
Na łące pełnej czerwonych muchomorów znajdziesz stado borsuków, które bez przerwy depcze moje grzyby.
Wow.
Zagoń je proszę do norek.
Borsuki lasu. Hej, hej, przepraszam za cięcie. Już wracamy do rozgrywki. Zaraz będziemy kończyć ten etap. Już zbieramy rzeczy, skaczemy. Wracamy do borsuków, tak jak nam powiedział pan Bober. Ale jeszcze wcześniej
Musisz zagonić wszystkie małe borsuki do norek.
odpowiedź z naszej ukochanej panny... Boże, trzeba to powiedzieć. Panny Świetliczki. Dobra.
Leć. Ujeżdżamy, mamy po prostu. To. To jeszcze dwa. To jest. O ty gnoju. Już masz nogi. Do nory, do nory, do nory, do nory. Dobrze, jeszcze do, do tamtej. Chodź tu. Gnoju, pajacu. Do nory. Do nory, do nory. Dobrze.
Dziękuję ci, Kao!
Ale muchomory. Dobra, mamy...
Musisz zagonić.
Tak, wiemy ten. Już mamy farmę Dobra. Tak, dalej. Farma kryszteksów. Dobra. Pewnie teraz skaczemy dalej. Jeszcze to. Dobra. Wracamy. Tu już będzie koniec etapu.
Uciekajmy! Uciekajmy! Zbliża się wielki niedźwiedź!
Ale to już w następnym odcinku. Gdzieś pominąłem jednego kryształu. Już jeden kryształ, ale trudno.